Dzień dobry moi drodzy widzowie, witam na kanale Podziemna Historia. Witam Was z terenu, taki szybki wypad. Drugi dzień świąt, nie ma co robić, nudy. No przecież nie będę siedział i jadł. Mamy fajne pole. Niedawno przeorane. Wczoraj bardzo lało. Ciekawe, czy da się w ogóle wejść w to pole. Ale da się. Zobaczymy, czy coś tu wyjdzie. Teren jeszcze przeze mnie nie chodzony, ponieważ tutaj na tym miejscu rósł sobie las. Teraz go nie ma, więc mogę sobie wejść. Nie padało, teraz pada. Mam nadzieję, że nie będzie padać gorzej. Ja ubieram graty, biorę wykrywacz i widzimy się przy pierwszym sygnale. Dobra, pierwszy komisyjne kopanie. Sygnał dosyć wysoki. Jeszcze nie kopnięte. Chyba już wiem, co to jest. Pozostałość po nici aluminiowej. Dobra. Dużo sygnałów. Dużo śmieci, dużo sygnałów, mało kolorów. Zobaczymy, co uda się z tego pola uzyskać. Dobra. Pierwszy kolorowy sygnał. Idziemy dalej. Tu był sygnał. I wyszło takie coś. Coś ala guzik. Tak. Jakiś guzik, jakieś napisy są w środku. Ale z tej strony niestety wycieru.
To jakby jakiś numer tam był. Czekaj, macie... Mam wodę chyba jeszcze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak jest. Spróbuję to przemyć. Starość, nie radość, ja już ślepy jestem. Podesnie to zrobię zdjęcia, widzicie tą przebitkę. Takie coś. Idziemy dalej. Piękny, wysoki sygnał. Powierzchowny. <laughs> Pozostałość po pomosie. Piękny sygnał. Dobra, idziemy dalej. Ładny, kolorowy sygnał. I czym on się okaże? I okaże się monetką. Ale chyba współczesna. Z tego co widzę. Albo PRL. Raczej PRL. I raczej 2 złote. Nie, 5 groszy. 5 groszy, proszę Państwa, z roku 49. Jeszcze miedziana. Foteczki. Widzicie przebitkę. A ja idę dalej.
No to wychodzi. Zobaczcie, co na oko znalazłem. Zielony kamyczek. Jak jajeczko. Co prawda nie te święta. Ale ładne. To zabieram. A co? Dużo śmieci na polu. Fajne. Jedziemy dalej. Dość wysoki sygnał. Wart kopnięcia na żywo. Nie rozjeżdża się. A co to będzie? Zaczyna wiać. Proszę Państwa, zaczyna wiać. A gdzie on uciekł? Czemu ty go nie widzisz? I jest monetka. I dość stara. I dość stara. Ale za to ciekawa. Chyba fejning. Nie. 1925. Zaraz przemyję. Przetrę, przemyję. Ciekawe, powiem wam. Ciekawe. Już patrzamy, co to jest. Bo naprawdę ciekawe. Aż warte przetarcie spodni. 1925. Jest dwójeczka. Niestety w tym świetle nie jestem w stanie tego odczytać.
Na podsumowaniu zobaczę, co to jest. Zrobię fotki. Dobra. I uciekam dalej, bo mało czasu mi zostało. No ale trafia się jakaś ceramika. Bardziej PRL-owska. Ale tu mamy drugą buteleczkę ze specyfikami. Jest tego trochę. Coś tam wychodzi. Może i z tego oto dołeczka wyszedł jeden grosz. Ale strasznie bił na żelazo. Tylko że to jest jeden grosz międzywojnie. Dziwny sygnał tak naprawdę. Miałem wątpliwości, czy to kopać. Ale kopnąłem. I jest. Czyli taki sygnał też muszę kopać. Jedyneczka. Ładna. Widzicie fotki. A ja idę dalej. Dość wysoki, ładny sygnał. Od tej jednogroszówki jeszcze nic mi się nie trafiło ciekawego. I teraz coś ciekawego. Zwitek folii. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie. Nie zwitek, ale coś stopionego. Ale co to jest? Jest jeszcze zamek by na mnie. Nie. Dobra, zwitek folii. Z tego dołeczka takie dziwne coś. Takie dziwne coś mi to przebijało niby na żelazo. To jakby zwinięta monetka. Też nie musi być to moneta. Na 90% to nie jest moneta. Dobra. Prawdopodobnie dupka od baterii, ale to zobaczę później. Ładny sygnał. Wart kopnięcia na żywo.
Jakaś drobinka musi być. Jeszcze wpadła do domu. I już wiem, co to jest. Poznajecie? To wentyl od koła od wigry. Komuś powietrze zeszło, jak przemierzał stare ścieżki. Albo przywoził, albo przywoziła rolnikowi jedzenie na pole. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Ładny sygnał. Już patrzymy, co to jest. Głęboko. I co my to mamy? Prawdopodobnie coś z PRL. Jakaś monetka. Tak jest. Amelinium. Jest to 2 grosze ameliniowe z PRL. O. Robię fotki. Widzicie przebitki, a ja idę dalej. I z tego kopnięcia wyszła monetka.
5 chyba groszy z tego co widzę. PRL. Nie. PRL, dobra. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, teren wart przełożenia. No, szkoda, że nie mam dzisiaj więcej czasu. Miedziana pięciogroszówka z roku 49. Robię foty, a wy widzicie przebitki. Idę dalej.
To jest tak. A więc, moi drodzy, ja już poszukiwania zakończyłem
i pokazuję, co znalazłem. No oczywiście jakieś tam śmieci, jakaś zapalniczka, jakieś tubki, prawdopodobnie od roweru, od pedała. No wiadomo, to już druga fiolka. Jakieś tam amelinium, coś z jakimiś nabijkami i tak dalej, kawałek ceramiki. Oczywiście na oko, no kamień, no nie z napisem love, ale ładny guziczek. Oczywiście tam widzieliście wszystko na przebitkach i tak dalej. Wyczyszczony będzie. To jest prawdopodobnie jakiś włoski guzik, ale to sobie wyczyszczę. I tam wszystko w przebitkach macie opisane, co to jest. Na pewno 2 grosze PRL ameliniowe, 1 grosz międzywojnie. Oczywiście 5 groszy PRL, drugie PRL, oczywiście miedziane. To, co miało być monetką, nie jest monetką, jest to jakiś guziczek taki bardziej miedziany. I dwa braśfeningi z 1925 roku. Jeszcze przedwojenne. Także 2 godzinki chodzenia i takie znajdki są. Troszeczkę zmarzłem. Na pewno to pole jest do przejścia i to wielokrotnego, bo oczywiście całego dzisiaj nie zrobiłem. Cóż, w tym odcinku będzie na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.